Tu Kiuzo. Zapraszam Was na spacer po parku Lotnika. Jest już śnieg, trochę zimno, ale zabieram Was do parku. Dawno mnie tu nie było, więc zapraszam na wycieczkę. Jak widzicie, jeżdżę sobie rowerem, bo tu, na, tu mamy Tauron Arenę, Tauron Arena Kraków, gdzie odbywają się zwykle jakieś eventy, koncerty, różne inne rzeczy kulturalne. Park Lotników jest pięknym miejscem. W letnie dni można tu sobie odpocząć. Teraz w zimowe można pospacerować. Mamy tu plac zabaw. Oprócz Tauron Areny, która jest tuż za mną. Tam mamy restaurację. Taki chwilowy chill out. Tu mamy też jeziorko czy rzekę, cholera wie jak to nazwać. Chyba zamarzło trochę. O. Taki krótki filmik.